No i znowu do tej roboty trzeba iść. Cześć, to jestem Zugor. Dzisiaj będziemy znowu gotowali w Kebab Chefs. Kolejny odcinek serii. Nie wiem, co dzisiaj będzie, ale musimy zacząć od stworzenia menu na pewno. W ostatnim odcinku odblokowaliśmy rosół i kebaba, więc sobie to wszystko dodamy. Nic do odblokowania nie mam. Już ktoś stoi, ty, co jest? Dobra. Światełko. Coś mam do umycia? O, oczywiście, że mam. Pyk. Dobra. Tutaj mam rzeczy do odgrzania w sumie tylko. Dlaczego on tu kotleta nie ma? Albo chyba ten. Dobra, nie, dobrze jest. Bo chyba nie ten. Nie dokończyłem w ostatnim odcinku. Nie pamiętam w sumie. Nie ma rozpalki, to trzeba kupić. I piszcie też, jakie gry na Robloxie albo na czymś innym mogę nagrać. Bo w sumie to nie mam pomysłów. Tylko proszę nie brainroty. Już się zrobiło? Powinno się zrobić. Pyk, pyk. Opa, jaki parkour. Mm, to frytki. I tutaj był kebab. Nice, dobra. Mm, nie mam zrobionego, widzę, mięska tutaj. Mam przyprawione. Ty, a tu się chyba zaczęło robić nawet. Ta, tak. Pamiętam, że było coś takiego. Było robione faktycznie. To tu niech się robi. A się tu był grillowany pomidor? Był grillowany pomidor. No to tu gdzieś się go ogarnia. Nie to. O, znowu nie mogę, jej. No to tylko to się zrobi. I zaraz spróbuję naprawić. To to muszę tak na razie. I hopsa.
Dobra, udało się naprawić. Teraz tylko muszę to pozamykać. Pokroić sobie tutaj wszystko pięknie. To jeszcze na szybko tutaj. I wziąć sobie trochę tego. I położyć tu. Teraz muszę zupkę podgrzać. Tu się kręci, dobra, dobra. Troszkę ziemniaczków się przyda. To mamy tutaj pięknie, pyk, gotowe. Tu się zupa chyba już zrobiła. Ale jeszcze chwilę poczekamy. Dobra, już starczy. I... Opa. Dobra. Powinno być idealnie. Open. No i tyle. Tutaj trzeba tego zrobić. Olej. Okej, myślałem, że mu nie smakuje, a jednak mu smakuje właśnie. Pyk, to robimy. O, nie to. O, i się znowu zepsuło. Czemu? Czemu się to znowu zepsuło? Dobra, znowu naprawiłem. Nie wiem, co się dzieje. Naprawdę denerwuje mnie. Gdzie jest ten talerz? Okej. Talerz się pod ziemię zapadł. Pyk. Pyk. Jedno. Drugie. Jedno. Drugie. A tak już, już, już. Tutaj właśnie, o. Właśnie przydałby się ten personel, ten Tony, muszę tego Tonego zrobić. Nie tu. Tu. Muszę ten kebab z pomidorami jakoś ogarnąć sobie, żeby go serwować. Nie wiem, jak to zrobić, ale no jakoś to muszę zrobić ogólnie. I to muszę też gdzieś sobie tutaj postawić. Dobra.
Coś muszę zrobić, czy nie za bardzo? Tutaj jest wszystko git, to robię ten talerz. Jakiś, dobra. Tu trzeba posprzątać. Dobra. Tutaj teraz. Dobra. Co ci, dobra. Posprzątam sobie na szybko. <clears throat> Ty, bo się skończyło. Chcecie radio, albo radia nie ma. Już jest radio. Tutaj ta o, talerze nie ma prawie. Teraz co się skończyło? Co się skończyło? Co się skończyło? To się skończyło. To się skończyło. Opsa. Już zaraz będzie, proszę pani. Oj, nie wiem, czy zdążę. Gdzie ty mi tu na kuchnię wbijasz, babo? Masz, jest, jest, masz, jest, żryj. Oj. Dobra, nie, nie, już myślałem. Dobra, dobra. Mogę myć dalej. Dobra, umyłem pięknie. O, coś się właśnie skończyło znowu. Znowu ten. Tamto. No. Schabowy, nie wiem co to. Może nawet schabowy w sumie, ale... Zaraz koniec, to nie, nie wiem, czy się opłaca w sumie. Tak średnio. W sumie to i tak na jutro nie mam za bardzo. Już, proszę bardzo. No jeszcze mi wchodzicie. Ty, no ziomki. Kloset wam robię, no. Nie ma opcji, więcej wam nie robię. Róbcie co chcecie, to zamykam, idę myć. Zaraz idę myć. To może jeszcze na szybko zrobię sobie dwa razy dwa. Coś tutaj sobie ogarnę jeszcze. I będę zamykał to, no co no.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra i dwa sobie mogę ogarnąć. Dwa sobie włożę tu. Znowu się zepsuło to. Nie wiem, jak to mam naprawić. Ale buja. Też się jarasz? Dobra, to już się nie jaraj. Hmm. Pomidorki. Jeden, drugi. Ten się robi, robi się, dobra. Hmm, to już jest zrobione, to też. Tego dalej nie jestem w stanie zrobić. Znowu się naprawiło. Nie wiem jak. Ale jakoś to się dzieje. Jakoś to robię. O, tu się nie dorobiły te. Się nie dorobiły pomidorki nam. To tylko sobie tutaj weźmiemy pietruszkę. Tu się pomidory robią. Tobie rachuneczek. To zabrać. I tyle. Co znowu się zrobiło? Ty, no ziomek. Ogarnij się. Niech to się zrobi, no. Dobra, to mogę wstawić. Tutaj tego mam. No, co jest? Jestem w stanie normalnie to sobie tutaj zrobić, czy w sumie to nie za bardzo? Muszę dokupić przez to. Strasznie pobugowana jest ta gra. Nie wiem, co się dzieje. O, no i dobra. Wywalaj to. No. Dawaj to. Ale rzut poszedł. Dobra, teraz to tylko pokroić muszę. Nie no, mega. Mega tu się dzieje. Naprawdę jest grubo ogólnie. To gdzieś tu będzie git. Dobra, idę myć.
No to idziemy do domku. Dzień zrobiony. Można iść spać. To pomiń. Tutaj wszystko spoko chyba. I dalej nic odblokowuję. Kolego mój, powiedz mi, jak mam odblokować, yy, co ja potrzebowałem tutaj? Yy, kebab z pomidorami. Menu. To. Potrzebuję pięć gwiazdek. Co to znaczy pięć gwiazdek? Nie wiem. To, to i to. A, ja nie potrzebuję na danym tym tego? Jak się ładuje właśnie? Nie wiem, zobaczymy to. Najwyżej mi napiszcie w komentarzach, jak to się robi, jak to się odblokowuje. Ewentualnie zaraz się tego dowiem. Mam tutaj wszystko ogarnięte, tylko muszę sobie pięknie, ładnie podgrzać. I to będzie tyle. Coś tutaj, tutaj mam te, coś muszę dokupić, pietruszkę i pomidorków troszkę. No to jadymy sobie dokupić. Pietruszka mało schodzi, to sobie nie wiem. Razy dwa, pomidorów pięć. No i dobra, i starczy chyba. Już kolejka się robi. Pietruszka raz, nie wiem, dwa, będzie git. Dobra. Też jest git. I co? I to się już zrobiło. To jeszcze dogrzejemy, żeby na pewno. I hopa. I tutaj fryteczki mamy. Dobra. Teraz kebabik i zupa. Pyk. Pyk, znowu się baguje, ale ja już, ja już, ja już wiem, jak to się robi. I understand it now. Ja już wiem, jak to wszystko działa. Tu się wszystko musi podgrzać teraz tylko. Opsa.
Pięknie. Mm. To już się chyba też podgrzało. Upsi, dupsi, dobra, będzie trochę więcej. Nikt się raczej nie powinien obrazić. Proszę bardzo. Coś muszę zrobić. W teorii nie. Zrobię więcej tych, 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 to. Węgiel jest, wszystko jest. Potrzebuję tylko sobie ogarnąć to. Talerzyki. Po dwa. Pyk. Tu się zaraz zrobi. Pięknie, tam już coś gadają do mnie. Tu mogę, tu mogę. Mogę jeszcze pieniążki szybko i to. Tak jest, to, to. Pomidorki są też zrobione. Coś się skończyło, ja tylko nie wiem co. I to jest kebab. To był kebab. Dobra. Kebaba robimy. A raczej odgrzewamy sprzed, nie wiem, trzech dni. Oby sanepid się o to nie przywalił. I będziemy tak robić zawsze. Do końca życia. Dobra. Tutaj was trzeba poobsłużyć tylko. O, ty co ty mi tu śmiecisz? Co, co ty, babo? O tu co śmieci robią? Dobra, też ja wezmę. Dobra, tutaj się zrobiło. Mogę wziąć tu. Dawaj pieniądze, stary. Ale weź ty to, co tu się dzieje? Dawaj mi to. No już, no, przecież ci zrobiłem, no. Dobra. Czego, co to jest? Ta gra naprawdę jest jakaś zepsuta, przysięgam, no. Widzicie, co tu się dzieje, no. Dobra, no ale możesz mi nie brać. No jak mam to wziąć teraz? Rzucaj to. To rzuć. Okej. Czyli tak też można. Co się dzieje? Połóż to. Nie ma talerzy na półkach. Ja nie mogę, naprawdę. Jakiś pobugowany, chaotyczny dzień. Co się dzieje, naprawdę. Macie na razie tyle. Powinno wam starczyć. A, i dzień się skończył. No i pięknie, pięknie. Szybki dzień z mojej strony.
Wszystko pięknie, ładnie zrobione. Trzeba teraz wszystko posprzątać. Niestety tutaj mam wszystko zrobione, tylko muszę posprzątać. Udało się. Jest wszystko pozmywane. Pyk. O Jezu, zapomniałem o tym. Dobra, to już się kiedy indziej zrobi. Teraz już. Serio, no. Dobra, mogłem to wziąć chociaż. W następnym odcinku się to pozmywa. No dobra. Teraz trzeba tylko tutaj to sprzątnąć. I to chyba będzie tyle. Tutaj chyba nie ma nic. Najwyżej przyjdzie sanepid. Zobaczymy. Wychodzimy, idziemy do chaty. I właśnie idę zobaczyć, jak z tymi tymi. Jak to wygląda tutaj. To właśnie, to o to mi chodzi. Z jeden i kebab na dwa wszedł. Okej. Nic się dalej nie odblokowało. Sprawdźmy tylko to menu, jak to wygląda. Tu trzy, tu pięć. Chyba o to chodzi, mi się wydaje, że trzeba ten poziom wbić. Ale nie jestem pewien. Napiszcie mi w komentarzach, co trzeba zrobić. To sobie kupię dla beki. Co jeszcze możemy? To możemy. O, szybkie płukanie, dawaj, tak jest, dobra. Napiszcie w komentarzach, jak to odblokować. Mi się wydaje, że właśnie trzeba te, te, te poziomy wbić, ale nie jestem pewien. Napiszcie w komentarzach. No i subskrybujcie kanał, żeby was nie ominął kolejny odcinek z Kebab Chefs. Siema.